A oto i znowu przewspaniała Akademia Jazdy Konnej. Tak, em, konia oporządziłem, dzień trzynasty można zakończyć. I nowe zadanie, kto by przypuszczał. Mm, porozmawiaj z Kasią przed swoim pokojem. Nieźle.
Paula, życzę dużo szczęścia dzisiaj.
Dzięki wzajemnie. Porozmawiamy później, dobra?
Pewnie.
W końcu miałem z nią porozmawiać. To rozmowa była mm, zajebista. No więc to lecimy do kunia. Max sobie stoi jak zwykle, te... Okej. A, jeszcze trzeba się przebrać przecież, prawie bym zapomniał. Dobra, gotowe. E, bierzemy siodło i pędzimy do kunia. Aha, siodło magiczne się zmieniło i gotowe. Mm, to miało być do ćwiczenia skoków, okej. Aha. Aż, no, już myślałem, że się uda, kurde, ale tu jednak niestety nie. Ci sobie stoją jak zwykle. No dobrze, że Giewont chociaż tutaj podjechał bez e, większego trudu. I runda finałowa, skoncentruj się. O! No, skacz. No, jakoś to poszło. Kutwa mać. To było do dupy, się zagapiłem. Eee, jep. Poszło. Zaliczone. Aha. Wysiłek beczek. No, zobaczymy, co się nauczyłem po ostatnim. Ech. Góra, góra, prawo, prawo. Kurde. Długo mogłem dojść, o co chodzi, a tu chodzi po prostu o to, by to naciskać prawie, że jak już wychodzi poza to pole z lewej strony. Nie potrafię zrozumieć, dlaczego tak jest. Próbowałem to naciskać, jak było w środku pola, ale nic. Musi prawie, że wychodzić. Ale grunt, że się udało. Okej, beczki nie były dla ciebie problemem. Tyczki.
O, lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo. Znakomicie. Zwycięstwo. Super. Jestem usatysfakcjonowany taką informacją o zwycięstwie. I od razu zmiana pory dnia. Co też uczynię. Pojedź konno i porozmawiaj z Maxem. Czyżby kontynuacja legendy o białym koniu? Czy ona będzie prawdziwa? Aha. Przedłużacz gry, jak zwykle w formie. Mam na myśli oczywiście tę skałę. Czy inny rodzaj wzniesienia? A, ci nie stoją jakby w innym miejscu? O, kuń do stajni, chodź tu. O! A, ten teleport. I magiczna zmiana siodła. To zastanowienie. O, tu jest Max teraz? Ktoś nas tu jeszcze jest? Nie ma. To gadamy.
Mała Paulina, ciągle jeszcze poszukujesz romantycznych tajemnic?
E, no tak, być może. A co?
Pomyślałem, że uwolnię cię od tego, żebyś dalej nie łamała sobie głowy w sprawie starego Maxa.
Hu, hu, hu.
Jak to?
No tak, przecież snułaś kilka domysłów odnośnie kwiatów, które tu ostatnio leżały. Zabawnie było odgrywać przed tobą obytego w świecie amanta, ale nie byłem wtedy całkiem uczciwy, a i teraz nie chcę już ściemniać.
Aha, i jakie rozwiązanie tej łamigłówki?
Ha, ha, ha.
To moja siostra, Gertruda. Piękna, elokwentna i niesamowicie powabna oraz elegancka. To ona przesłała mi róże. Nie kłamałem więc, przynajmniej nie bezpośrednio.
Ej, Max, już dobrze. Jesteśmy na innym tropie.
Ach tak, nie darzycie mnie wielkim zaufaniem, co?
Na innym tropie.
Ze względu na moje stare lata.
To nie tak.
Już dobrze, już dobrze.
A.
Zapomniałem, że nie powinienem się tak puszyć. Następnym razem spróbuję być bardziej subtelny.
<laughs> Dobra, Max.
Aha, okej. I wiecie co? Mam wrażenie, że muzyka jest jakoś za głośno w stosunku do dialogów. Więc ją trochę przyciszę po prostu. Dobra, okej. I lecimy na kolejne pole.
Może pojadę jeszcze do lasu i nad jezioro. Być może tym razem znajdę tego legendarnego konia. Albo spotkam Aleksa, co również byłoby całkiem miłe.
A może Aleksa i jego konia? Ha, ha, ha. Ale ja zabawny jestem. Aha, ognisko nad jeziorem. No, bierz siodło, Paulinka. Siadaj na kuni. Kurczę, no mam wrażenie, że twórcom się zaczynają pomysły kończyć, bo te dni coraz krótsze i krótsze. No i jesteśmy nad ogniskiem. Zobaczymy, co zobaczymy. Tym razem. <gasps> O, kutwa.
Co to takiego? Chyba zwariuję. Irina jednak miała rację.
<gasps> O, w dupę. Tak, pogalopował ten piękny koń w tych wspaniałych gwiazdkach. Magia, friendship is magic w ogóle i tak dalej. Co ja mam do zrobienia? To wszystko i odcinek do zakończenia. Tak, jakże długi, jakże emocjonujący. E, więc e, dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym. Cześć.